Dzień dobry, Anna Tranowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania środowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Zamach terrorystyczny w Brukseli wstrząsnął całą Europą. Bezpośrednim świadkiem tych wydarzeń był europoseł Bogdan Wenta.
Akurat w tym momencie, w godzinach rannych, siódma trzydzieści, byłem w trakcie przemieszczania się do, do biura, do parlamentu. W momencie, kiedy wszedłem, właściwie wchodziłem, otrzymałem informację, było około godziny ósmej, o tym, co zdarzyło się na lotnisku. Pierwsze były bardzo rozbieżne, ponieważ mówiono, że i czyli po tej strefie już po kontroli okazało się, że to było w holu, tak jak na, na dworcach, w miejscach publicznych, gdzie ludzie żegnają się przed odlotem. Tam nastąpił ten zamach, już dzisiaj już wiemy więcej szczegółów znamy. Oczywiście pierwsza reakcja, czy ktoś znajomy, tak jak to się normalnie dzieje, więc telefony, sieć była bardzo przeciążona. Co chwilę nowe informacje też w mediach już publicznych, w telewizji, w internecie. To powodowało, że chyba myśli wszystkich szły bardziej w kierunku nie terror, atak, tylko też to, co się dzieje, że wielu przypadkowych ludzi, po prostu niewinnych ludzi, którzy przemieszczali się do pracy czy wylatywali z lotniska, zginęło i to, to powoduje, że dzisiaj wielokrotnie chcemy czy nie chcemy, możemy być uczestnikami czynnymi czegoś, na co nie mamy w ogóle wpływu. Następne chwile to w momencie, kiedy właśnie spotkania, już było widać, że wiele spotkań w parlamencie nie odbyło się lub opóźniały się, nastąpiła następna informacja o ataku, znowu rozbieżne informacje o w metrze Maelbeek i, e, i, i Schumana, ale to nie w Schumanie, tylko wiemy wagon w trakcie przejazdu z jednej stacji do drugiej i oczywiście na, na tej stacji, a to są w tym tak zwanym miejscu e, miasta, jakim jest Bruksela, gdzie są wiele tych instytucji europejskich. To jest właściwie niedaleko Komisji, w drodze do Parlamentu, Rada Regionów, Rada Europejska, więc to jest takie, taka, taka część miasta, gdzie właśnie bardzo dużo administracji, pracowników i ludzi, ale też i szkoły, i, i przedszkola, i ludzie przemieszczali się no, godziny ranne, czyli rodzice odwozili dzieci na przykład do szkoły i potem idą do pracy. To, to było chyba tym największym takim, takim szokiem, że tyle niewinnych osób wszystkim zginęło, więc te, te myśli, więc wszyscy kontaktowali się, kilku kolegów miało problemy z kontaktowania się ze swoimi stażystami. Ja sam osobiście z jedną z asystentek akurat była w drodze do metra, kiedy nastąpił ten wybuch i widziała, jak te osoby biegły na nią, nie zdając sobie sprawy, bo było słychać tak jakby ona opisała tępę, taki tępy odgłos, więc od razu kontaktują się, poradziliśmy, żeby po prostu wróciła do domu i bo to była dobra decyzja, ponieważ później takie decyzje oficjalne zostały już wypuszczone.
No i potem ewidentne działania służb, wszystkim um, służb tych sanitarnych i tak dalej, to i pomoc ludzi, wiele osób tych, które znalazły się tam nawet przypadkowo, ale uczestniczyły w tej pierwszej pomocy. Oczywiście działania wojska i policji, to było bardzo widoczne i z godziny na godzinę ta sytuacja jakby została bardziej opanowana, jeżeli to tak w ogóle można nazwać, ale ta część miasta, wszystkim wszystkie te miejsca komunikacji miejskiej, czyli szczególnie metro, były zamknięte. Tak? Wracałem z pracy w tym dniu około godziny osiemnastej, ponieważ wiele spotkań, mimo że te osoby, które znalazły się już w parlamencie, nie mogły wyjść. Podniesiono ten alert zagrożenia i kontroli dla osób, więc czasami było lepiej nawet dla osób wizytujących, aby pozostały w środku, ponieważ jeżeli się opuszczało, nie można już było wrócić. Więc no, różne myśli przez głowę przechodziły. Bo się wydaje, że jeżeli dzielimy się często w ideach, w pomysłach, czy w interpretacji tego, czym jest też Europa, czy Unia, ale czasami z mojej strony uważam, że tu trzeba się bardziej wtedy skupić już na tym kontakcie na najniższym poziomie, czyli tylko na zwykłym człowieku, przeciętnym człowieku, który kobieta, mężczyzna szli do pracy z dziećmi i zdarzyło się coś, co powoduje, że powinniśmy sobie zdać sprawę wszyscy, że jednak wymaga to pewnego dialogu, porozumienia, e, czy na poziomie służb. Bo proszę zwrócić uwagę, sam przykład Belgii pokazuje, że służby publiczne, czyli policja na przykład, nie do końca współpracuje ze służbami tymi bezpieczeństwa. I to chyba dzieje się na poziomie wielu krajów europejskich. Tu wymaga znowu innego spojrzenia, nie tylko ze względu na to, że w tej chwili mamy wielu i za, i przeciw emigracji, ponieważ zawsze w stadzie białych owiec znajdzie się jedna czarna, to nie znaczy, że wszyscy są źli, ale dzisiaj taka sytuacja eskaluje i dzisiaj wchodząc do autobusu czy do metra na przykład, może zobaczymy inny kolor skóry, inny wyraz twarzy, czy kogoś pochodzącego, możemy określić go, że jest to osoba niebezpieczna. To jest tym niebezpieczeństwem, która w tej chwili gdzieś w głowach chyba nas wszystkich, także w naszym kraju, ale też w innych krajach europejskich, jest tym, tym, tym czynnikiem nadrzędnym.
Czy belgijska sielanka się skończyła już?
Sielanka, ja... Dla mnie jest to trudne określenie, ponieważ e, przybywam tam w każdym tygodniu od trzech do czterech dni i wiele osób pyta mnie także tu w regionie, nie znam miasta. O, taka jest moja szczera odpowiedź, ponieważ to jest droga z hotelu do biura i e, tak jak mówię, w godzinach rannych rozpoczynamy i wracam często bardzo późno. W tym dniu e, to była godzina osiemnasta, czasami jest to dużo później, więc, więc ten, ten program taki po pracy to jest właściwie coś szybko zjeść i przygotować się na następny dzień, więc ja nie mam możliwości, nie wiem, zwiedzania miasta czy, czy poznania. I to dla mnie jest też pewnym <laughs> problemem, ponieważ na przykład wolę po pracy przejść się, czy trzeba tą głowę trochę schłodzić i znam tą drogę w tych okolicach, powiedzmy tam przestrzeni trzech kilometrów, ale dalej miasto jest, miasto jest dla mnie nieznajome, jest to tylko miejsce też mojej pracy, więc, więc nie czuję się na tyle mieszkańcem Brukseli, bardziej tym, który przyjeżdża w to miejsce wykonywać swoje obowiązki i wraca do siebie, do, do swojego miasta, do swojego domu, do swojej rodziny.
Moja ojczyzna w Dolinie Kamiennej to temat konkursu organizowanego przez Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze imienia Stanisława Jeżewskiego. Wzięło w nim udział czterdziestu jeden autorów z ośmiu szkół, którzy nadesłali w sumie dwadzieścia siedem prac.
Konkurs ma już bogatą tradycję. Przez ten czas zmieniały się nie tylko techniki wykonywanych prac, ale również uczestnicy odkrywali nowe tematy. Nadal najwięcej prac ma formę albumów, choć pojawiły się również prace multimedialne. Tematem przewodnim konkursu były walory historyczne i geograficzne Doliny Kamiennej. Uczestnicy nie ograniczali się do opisu swoich wycieczek, ale przedstawiali również ciekawe postacie. Szczególnie ciekawe były opisy dziejów przodków. Podsumowanie osiemnastej edycji konkursu odbyło się w siedzibie P T T K u.
Jak co roku jest nam bardzo miło, że są z nami nasi młodzi przyjaciele, którzy chcą poznawać, chcą pogłębiać wiedzę o tej ojczyźnie najbliższej. W swoich pracach ją utrwalają. Chylę czoła przed nauczycielami, przed rodzicami, że jednak motywują te młode osoby do tego, by pamiętały o tym czasie przeszłym. Pamiętajmy o tym, że jeżeli chcemy budować przyszłość, by ona była lepsza, to musimy pamiętać o historii, którą już przeszli nasi ojcowie, pradziadowie, dziadkowie. Wyciągając wnioski z historii, potrafimy, będziemy potrafić tworzyć nowe, wspaniałe rzeczy, ale również utrwalać dla potomnych te elementy, które giną. Ginąca architektura, ginące gdzieś tam przydrożne kapliczki, to też urok tej ziemi, na której żyjemy.
W kategorii szkół podstawowych pierwsze miejsce jury przyznało trzem pracom. Partyzant z Kielecczyzny, opowieść o Tomaszu Wójciku Tarzanie autorstwa Oliwii Tyrały z P S P numer pięć, Numery mają głos autorstwa Kingi Chody z P S P numer pięć oraz Mój niezwykły pradziadek, praca multimedialna Jana Sokołowskiego z Katolickiego Zespołu Edukacyjnego. W grupie szkół gimnazjalnych przyznano dwa pierwsze miejsca i przypadły one uczniom z gimnazjum w Kunowie za pracę Kunowskie śpiewanie nigdy nie zaginie oraz Stary Garbów, rodzinne gniazdo Zawiszy Czarnego. Laureaci najlepszych prac otrzymali nagrody książkowe.
Uczniowie klas szóstych z części ostrowieckich szkół podstawowych odwiedzili podczas Dnia Otwartego publiczne gimnazjum numer pięć przy ulicy Sandomierskiej.
W tym roku gimnazjum zmieniło swoją siedzibę za sprawą zmian wprowadzonych przez władze miasta w sieci szkół gminnych. Z budynku przy ulicy Fosza zostało przeniesione do gmachu Centrum Kształcenia Ustawicznego, które funkcjonuje tam w weekendy. Mury placówki odwiedzili wraz z opiekunami szóstoklasiści z publicznych szkół podstawowych numer trzy, cztery oraz dziewięć, a także szkoły z pasją imienia Elżbiety Sołtys. Tegoroczni absolwenci szkół podstawowych dowiedzieli się, gdzie, kiedy i jakie dokumenty muszą dostarczyć, jeśli zdecydują się kontynuować naukę w publicznym gimnazjum numer pięć. Przygotowano dla nich miejsca w dwóch klasach pierwszych, a pierwszeństwo przyjęcia mają uczniowie mieszkający w rejonie placówki. Starsi koledzy gimnazjaliści przygotowali dla nich program artystyczny, który rozpoczął się opowieścią o zbliżającej się wielkimi krokami wiośnie. Były też scenki rodzajowe przybliżające naukę przedmiotów takich jak chemia, biologia, fizyka, geografia, bowiem ich właśnie uczniowie szkół podstawowych jeszcze nie znają.
Zaprosiliśmy na dzisiejsze spotkanie uczniów klas szóstych szkół podstawowych. Goszczą tutaj u nas uczniowie ze szkoły numer trzy, ze szkoły numer cztery, ze szkoły numer dziewięć oraz pojedyncze osoby, które pojawiły się jeszcze wraz z rodzicami czy z opiekunami z poszczególnych szkół podstawowych. Celem wizyty jest przedstawienie naszej oferty edukacyjnej związanej z rekrutacją w przyszłym roku szkolnym, przedstawienie budynku, przedstawienie, jak uczniowie, którzy by wybrali naszą placówkę, mogą się tutaj odnaleźć w szkole. Naszymi atutami, atutami szkoły jest przede wszystkim bardzo dobre wyposażenie pracowni w sprzęt specjalistyczny, sprzęt związany z dydaktyką, z wyposażeniem szkół, jeśli chodzi o szkoły z sal lekcyjnych. Również duża sala gimnastyczna. Oczywiście doskonały i doskonały dobór nauczycieli, którzy prowadzą zajęcia. Atutem też tej szkoły jest to, że jeżeli rodzice dowożą uczniów swoim autem, jest duży parking, mogą blisko, bezpiecznie dojechać, zostawić dziecko i wyjechać, gdzie niekoniecznie we wszystkich szkołach tak jest. Chcielibyśmy również przedstawić rodzicom i dzieciom to, że nasza szkoła nie należy do zbyt dużych szkół, dlatego tutaj każdy uczeń w tej szkole traktowany jest podmiotowo, jest nam znany i możemy rozwiązywać różne sytuacje dydaktyczne, wychowawcze na bieżąco.
W publicznym przedszkolu numer siedem odbył się konkurs przyrodniczo-czytelniczo-matematyczny. Zadania opracowane przez nauczycielkę Marzannę Mazur zawierały kompendium wiedzy z tych przedmiotów. Mimo, mimo ich bardzo zróżnicowanego stopnia trudności, wszyscy uczestnicy wręcz po mistrzowsku poradzili sobie w poszczególnych konkurencjach.
Nim dzieci przystąpiły do przygotowanych zadań, odbyła się krótka prezentacja taneczna dziewczynek z grupy piątej. Oczywiście nie mogło zabraknąć akcentów wiosennych.
Przygotowane zadania nie były zbyt trudne dla przedszkolnych maluchów. Dzieci świetnie znały różnorodne środowiska przyrodnicze, ich mieszkańców i charakterystyczne rośliny. Nieobce są im również zasady ochrony przyrody. W kategorii zadań z zakresu edukacji polonistycznej wszystkich zaskoczyły wysokie umiejętności czytelnicze dzieci. Przedszkolaki potrafiły odczytać nawet dłuższe teksty literackie oraz z łatwością przyporządkowały podpisy do obrazków i wstawiały brakujące w wyrazach litery. Część matematyczna obejmowała znajomość cyfr i przeliczanie elementów zbioru oraz zadania wymagające umiejętności dodawania i odejmowania.
To jest bardzo fajna zabawa. W formie zabawy to będzie tak, jak powinno być w przedszkolu. Dzieci będą mieć zadania dotyczące czytania, będą układać historyjki obrazkowe, będą dopasowywać napisy do obrazków, będą uzupełniać wyrazy brakującymi literami, będą dzielić na zbiory, będą dopasowywać cyfry do zbiorów, a także rozwiązywać zadania tekstowe, proste.
I to już wszystkie informacje, które dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejsze nowe wydanie o stałej porze. Do zobaczenia.